Serdecznie na otwarciu sześćdziesiątych etapowych regat turystycznych w Trzebieży. E, witamy wszystkich żeglarzy, witamy wszystkich gości zaproszonych, wszystkich e, turystów, osoby towarzyszące, a w szczególności chcielibyśmy dzisiaj przywitać e, gości, którzy do nas zawitali, a przede wszystkim pana marszałka Olgierda Geblewicza, który, e, który objął honorowym patronatem e, sześćdziesiąte etapowe regaty turystyczne. Witamy pana Marcina Raubo, prezesa Zachodniopomorskiego Związku Żeglarskiego. E, witamy pana Krystiana Kowalewskiego, burmistrza Polic. E, razem z panem burmistrzem e, witamy pana Artura Hausta, przewodniczącego Rady Miejskiej Polic i pana Piotra Jasina, pełnomocnika burmistrza do spraw komunikacji. Witamy serdecznie starostę polickiego, pana Shivana Pate. Razem z panem przyjechali pan przewodniczący Rady Powiatu Polickiego, pan Janusz Szpyt oraz pan Jacek Fabisiak, członek zarządu Poli... Powiatu w Policach. E, witamy sołtysa Trzebieży, pana Pawła Szymańskiego. Witamy kapitana portu Trzebież, pana Radosława Pawlika.
Przepraszam bardzo, dodam jeszcze, na schodach stoi tam senior wśród kapitanów portu Trzebież, pan Eugeniusz Pawlak. Pawlik, przepraszam.
Justyna Pawlik z restauracji Delfin w Trzebieży. Nie wiem, czy jest z nami pani Justyna. A? Witamy również, przepraszam za pominięcie, pana Grzegorza Ufniarza, zastępcę burmistrza Polic. E, witamy oczywiście również panią Izabelę Kidacką, naszych regat turystycznych. E, mam nadzieję, że nikogo nie pominąłem. Chciałbym zaprosić i poprosić o zabranie głosu. Na początek pan marszałek Olgierd Geblewicz.
Szanowni Państwo, drodzy żeglarze, ja jestem niezmiernie dumny, że po raz kolejny te regaty, etapowe regaty turystyczne mogą odbywać się pod moim patronatem.
E, sześćdziesiąt lat, sześćdziesiąt regat, które zostały zorganizowane, to kawał historii nie tylko zachodniopomorskiego, ale polskiego żeglarstwa. I tą historię piszecie wy, piszemy my, można powiedzieć, bo płynę dzisiaj jak co roku z wami. Natomiast w ciągu tych sześćdziesięciu lat na pewno zmieniało się, zmieniało się wiele. Można powiedzieć, że zmieniało się wszystko. Zmieniały się trasy, zmieniały się na pewno warunki, bo co roku mamy inne. Zmieniały się jachty, jachty coraz większe i piękniejsze. Zmieniały się mariny, bo zachodniopomorski szlak żeglarski to inspiracja dla, przepraszam, etapowe regaty turystyczne to inspiracja dla zachodniopomorskiego szlaku żeglarskiego, więc dzięki tym regatom zmienił się również, zmieniły się mariny na Pomorzu Zachodnim, ale nie zmieniła się jedna rzecz, a mianowicie fantastyczna atmosfera. To są najbardziej uśmiechnięte regaty w Polsce, a głęboko wierzę i na świecie. I to są chyba re- jedyne regaty, w których nie liczą się wyścigi, albo inaczej, najmniej liczą się wyścigi. Natomiast najbardziej liczy się atmosfera rodzinna, familijna. Bardzo się cieszę, że, że tak wiele również dzieciaków, zwierzaków jest w czasie tej edycji. Więc witam wszystkich żeglarzy, życzę stopy wody pod kilem, fa- fantastycznych warunków. Trochę, żeby nam wiało, bo rano byłem naprawdę zmartwiony, że będziemy na silniku musieli do Nowego Warpna płynąć, ale wygląda, że troszkę nam się rozwiewa, więc mam nadzieję też na odrobinę żeglarskiej zabawy, czego sobie i Państwu życzę. Wszystkiego dobrego, stopy wody pod kilem, bezpiecznej żeglugi w czasie sześćdziesiątych etapowych regat turystycznych.
Tutaj na tej mariny. Także pod tym względem mam nadzieję, że, że będzie jeszcze lepiej na obszarze powiatu polickiego, jeszcze więcej marin powstaje, czy to w Nowym Warpnie, czy w innych miejscach na terenie naszego powiatu. Życzę Państwu dobre zabawy, na pewno trochę silniejszego wiatru w żaglach, żeby po prostu ta rywalizacja trochę była, chociaż niekoniecznie ona musi, musi być dzisiaj notowana, natomiast żeby troszeczkę tej duch rywalizacji było. Życzę miłej zabawy i czekamy na Państwa za tydzień w niedzielę tutaj, żeby przywitać powrotem. Wszystkiego dobrego.
Dziękujemy bardzo. Burmistrza Polic.
Dzień dobry, szanowni państwo. Ogromna radość, wielka radość i duma, że tylu wspaniałych żeglarzy jest u nas na naszej ziemi polickiej. Dziękuję bardzo, że przyjechaliście. Mamy nadzieję, mam nadzieję, że będziecie się świetnie bawić. Pan marszałek wspominał o tym, że to żeglarstwo ma coraz lepsze warunki w naszej okolicy.
Powiem na razie tajemniczo, że przygotowujemy się w gminie Police do tego, żeby te warunki wam jeszcze bardziej poprawić, żeby to żeglarstwo było jeszcze bardziej popularnym e, sportem i formą rekreacji dla Państwa, jak mam, mam nadzieję, że jak dla jak największej ilości osób. Szanowni Państwo, bawcie się dobrze, niech Wam dobrze wieje, a za tydzień spotykamy się i mam nadzieję, że skumulujemy sobie tutaj dobre emocje i dobrą zabawę. Wszystkiego dobrego. Dziękujemy.
Wszyscy baczność. Poczet sztandarowy wystąp. Kto do poczetu sztandarowego jak najszybciej do hymnu. sześćdziesiąte etapowe regaty turystyczne za otwarte. Przyjemnej żeglugi. Dziękuję bardzo. Bardzo proszę z, przedstawicieli na, z przedstawicielami naszych partnerów, proszę o wspólne, piękne zdjęcie.
Impreza mogła się odbyć w pierwszym, w pierwszej kolejności szczególnie dziękujemy marszałkowi województwa, panu Olgierdowi Geblewiczowi za honorowy patronat marszałka województwa dla sześćdziesiątych etapowych regat turystycznych.
W tym momencie rozpoczęły się sześćdziesiąte jubileuszowe etapowe regaty turystyczne. Już po raz kolejny relacjonujemy i otwarcie, a za tydzień finał tych zawodów.
Partnerowie regat Pomorze Zachodniemu, który realizuje program Funduszy Europejskich dla Pomorza Zachodniego dwa tysiące jeden do dwa tysiące dwudziestego siódmego, wspierający finansowo nasze wydarzenie.
W tej chwili prowadzący wymienia sponsorów, patronów i wszystkich innych, którzy angażują się w jakikolwiek sposób w organizację regat.
Firmie Parthenius zajmującej się ubezpieczeniem jachtów, reprezentowaną przez
Ja wszystkim Państwu dziękuję za uwagę. Uczestniczyli w wydarzeniu przedstawiciele władz samorządowych na czele z marszałkiem Olgierdem Geblewiczem, przedstawicielami powiatu polickiego na czele z
firmie Scout oraz Safe Store za ufundowanie nagród rzeczowych oraz partnerstwo realizacji regat. E, podziękowania dla Marina Developer za ufundowanie nagród rzeczowych oraz partnerstwo w realizacji regat.
starostą Siwanem Fate oraz wiceburmistrzem Polic Grzegorzem Ufniarzem.
Dziękujemy firmie Sprint za ufundowanie nagród rzeczowych i partnerstwo.
Dziękuję wszystkim Państwu za uwagę. Do usłyszenia, do zobaczenia przy najbliższej okazji.
Dziękujemy pani Adziosi.